O kurwa, jak mnie wszystko boli. To dzisiaj będę robił naleśniki. Będzie, no naleśniki można wykorzystać w wielu, e, w wielu motywach i nawet na słodko. Dobra. Ja gotuję bardzo duże porcje zawsze i mam cztery dni wolnego, panowie. To muszę gotować, muszę gotować za, na cztery dni, bo zrobiłem zakupy za sto złotych. Ogólnie ja gotuję na, na czuja. Ja nie mam tych e, proporcji. Także wrzucimy sobie najpierw mąkę. Nie chcę mi się jej przesiewać i nie mam sitka. No, dobra, jest tyle. Nie mam pojęcia, ile to jest. Myślę, że jakieś trzysta czterysta gram. Może trochę jeszcze więcej. Nie będzie mi się po prostu chciało gotować później. Także zrobimy sobie w chuj naleśników i wszystko na czuja. Patrzcie, jaką mam lodówkę, panowie. Mam rzeczy w lodówce. Do mąki dolewamy odrobinę wody gazowanej. A nie, najpierw mleko. Mam biojaja z Biedronki. A jak to się otwiera? Dobra, do takiej ilości to myślę, że trzy jaja. Ale dumny z siebie jestem w chuj z tego, że ten, że ustawiłem tą muzykę, znaczy ten dźwięk z konsoli. Dobra, trzy jaja do takiej ilości. Widelec, lekko to zamieszać, wymieszać. Bo zaraz będziemy dodawali tak. Ja dodaję zawsze trochę sody oczyszczonej, trochę proszku do pieczenia, sody oczyszczonej. Będę robił lasagne. Na początku zrobimy bazę jako naleśniki i później z tych naleśników e, zrobię tak. Mięso mielone e, z szalotką, e, z passatą, e, zrobimy beszamel, zrobimy taką a la lasagne, e, a kolejne naleśniki będzie można wykorzystać no, w wielu rzeczach. I myślę, że dzisiaj, no bo też nie chciałem robić jakichś mega dużych zakupów, po prostu same naleśniki z cukrem na maśle e, pocięte, ale to będzie takie deserowe. No ale przede wszystkim naleśniki. Same naleśniki, później będziemy je, e, będziemy z nich robić inne rzeczy w ten deseń. Dobra, to najpierw ten, takie małe ciasto. Ja mam tak kurwa zimną lodówkę. Ja mam wodę, woda gazowana. Wziąłem mocny gaz. Kurwa, Maciek, ja tego... Jak mnie to wkur... Dobra, wody niedużo na razie. Tak jak mówię, ja proporcji nie znam i bardziej chodzi o konsystencję. Jeśli konsystencja będzie się zgadzała, będę wiedział kiedy. Dobra, mleko. Mleko niecałe. Kurwa mać. Bo będziemy używali mleka jeszcze do beszamelu. Wziąłem trzy dwa, żeby było tłuściutkie. Trochę się to zacznie łączyć i wtedy użyjemy blendera, bo mnie będzie mi się chciało tego, tego, a grudki są bardzo niewskazane. O, no i jest całkiem spoko, to wygląda już taka masa się robi. Trzeba będzie na pewno dodać jeszcze wody, żeby to się nie było takie ciastowe, tylko bardziej takie, żeby spływało po łyżeczce. A wy gotujecie, panowie, ogólnie? Znaczy, no, ale gotujesz chujowo. Dobra, jakoś to wygląda. Końcówkę zrobimy blenderem. A, jeszcze śmietankę kupiłem, jeszcze śmietanę tutaj, e, śmietanę trzydziestkę kupiłem, czyli tą taką najbardziej rozwodnioną. No. Śmietanka nada takiego fajnego tego jeszcze posmaku. Dobra, blender.
Dobra, są grudki. Ty, ja mam przecież ten fartuch. Najlepszy ciacho w mieście. Dobra, jeszcze nie. Chociaż nie jest, jest blisko. Dobra, dobrze to wygląda. Widzicie, konsystencja jest taka lejąca się. Taka, no myślę, że idealna już na naleśniki. No i to jest dobra konsystencja na te, na naleśniki. I teraz weźmiemy sobie, mam taką patelkę. O, i nawet mam szpatułkę. Kurwa, ujebana jest. Za gęste jest to ciasto. Teraz tak jak spojrzałem, za gęste. No, teraz je wmieszam jeszcze. Jeszcze trochę się niech wymiesza. Dobra, jeszcze trochę. Dobra. A tutaj już podgrzejemy masło i będziemy wrzucali te naleśniki na patelkę. Na mniejszym lekko ogniu. Dużo będzie naleśników, chuj będzie tych naleśników. Dobra, trochę większy ten. O, dobra. W robieniu naleśników najlepsze i najgorsze jest to, że długo trzeba czekać. Najgorsze, że długo trzeba czekać. A najlepsze, że w tym czasie można sobie umilić, umilić to czekanie. Czekanie tutaj jest najgorsze, także wybaczcie, no bo dużo się nie będzie działo. Dobra, czy rozdupcę? O, nie rozdupcyłem. Ładny ten naleśnik. Pa. Wiesz co, nie przykrywam dlatego, że e, używam proszku do, do pieczenia i sody i nie trzeba. Przykrywa się dlatego, żeby ta jakby woda e, szybciej odparowała, ale tutaj jest, to jest okej. No pa. O, no, ładnie wychodzą. Dobra, jest okej. No, ładnie wyszedł. No kurwa! Soli nie dodałem. No, trochę za ten, za grube, ale to było ciasto. O, masełko, ślicznie. To będzie pierwszy dobry naleśnik, taki, no to będzie pierwszy ten, taki naleśnik, jaki powinien być. Tamte pierwsze były za grube, jak one smakują. No ale dobrze smakują. Dobra, zaraz, sekundka. O kurwa. To tak jak w Fall Guysach wczoraj, trochę zapomniałem. Dobra, taki spieczony też będzie dobry. Ten miał być najlepszy ogólnie, co? Dobra, masełko. Najlepiej jest trochę przemieszać takie naleśniki. Ten będzie dobry, jak o nim nie zapomnę. W następnym tygodniu będziemy robili ryż, ale będziemy robili ryż biały i ryż, e, smażony ryż biały i smażony ryż e, ciemny, brązowy, bo bardzo, bardzo chcę nazwać streama White Rice Matter.
No kurwa, bardzo chcę to zrobić. Kurde, fajne to winko tutaj. Może trochę za dużo tej sody oczyszczonej dałem. Ale kurwa, to się da zjeść i będzie smaczne. Tym bardziej, że do lasagne to ma, mają być takie podkłady do lasagne. I ogólnie z naleśników to serio uwielbiam kroić naleśniki, które są już zrobione w takie paski, takie, yy, no, taki powiedzmy makaron. I później je smażyć na maśle z cukrem. I to jest taki mój fajny deser. Zawsze można sobie dodać czegoś takiego świeżego, jakiś borówek. No, ten wyszedł ładnie. Masełko. Sajfan. O kurwa, prawie. Ale jeszcze żadnego nie spierdoliłem. O, ładny. O, ten jest najlepszy jak na razie. I z drugiej mańki te, teraz tak sobie jak, e, jak gotuję. Żarcie nie jest takie drogie. Jeśli masz naleśnika za złotówkę, tak wychodzi. Mięso, nie wiem, piętnaście złotych, pięćdziesiąt groszy szalotka. Jedna. Passata kolejne siedem ziko. Kurwa, przecież to można za stówę, serio można, można mieć żarcia na tydzień. Tego samego żarcia praktycznie, ale no. Oj, tak. No, to musi być. Kurwa, czy mi tego masła starczy? O. Kurwa, za dużo tej sody dodałem. Nie dodawajcie tyle sodu. Sody i nie dodawajcie tyle tego proszku do pieczenia. Ty, ale ja też nie, nie dodałem oleju tutaj. Olej też może być. O. Ty, ja może, ja puszczę ogólnie na tego. Na swojego Facebooka, że gotuję. Tu e, Twitch Studio. Dobra, masełko i robimy kolejnego tego. Dobra, ja sobie ogarnę ten, no, ładowarkę. Cholera jasna z tą ładowarką. A nie, ona jest tutaj, to nie jest tak daleko. <laughs> No siema, przepraszam. Ja pieprzę, wyłączyłem komputer zamiast wyłączyć ładowarkę od tego. Sorry. A akurat wtedy, kiedy puściłem na tym, na, na Facebooku, <laughs> że będę ten, że będę to robił. Popatrzcie, ile tych naleśników już jest. Essę mam dzisiaj totalną. O, ładny naleśnik. Kurwa, masło jest tak wyjątkowym składnikiem do gotowania, że wow, to tak ładnie pachnie tutaj. A trochę zjebałem, ale do uratowania. Ciągle zero, żeby nie było. Mam tyle i jeszcze nie ma końca. Tutaj dodałem niecały kilogram mąki. Myślę, że pół kilo? Stary, na cztery dni. Nie będę się obawiał kaca żadnego. O, ten jest ładny. Dobra, lodóweczka. O, i odrobinę wody gazowanej. No i można robić naleśniki. W taki sposób bardzo się fajnie robi naleśniki.
Mm. No, ładnie teraz wychodzą. Ty, no ale no, jeszcze tutaj jest, myślę, siedem naleśników. Wiwat! Moim zdaniem mój najlepszy film, jaki zrobiłem, i jako, podkreślam, jako pierwszy e, na polskim YouTubie, to tam są takie urywki, że ja idę sikać po czterech czy pięciu piwach i mnie nie ma pięć minut. Bo sikam pięć minut. A, ten trochę za bardzo. O, a, za mokre. Spierdoliłem trochę. Ale to zrobimy tak, o. On nie jest zjebany, ale był za mokry trochę. No, za szybko go zacząłem podrzucać. Ty, kurwa, taki krokiet wyszedł. I będzie okej. <laughs> No stary. <laughs> Tyle wyszło. Ja mam ubaw. I sobie popierdolę. Nie marnujemy masła. Wszystko musi tutaj być. Kurwa, masło polizałem. Ale że palenie już w tym momencie jest lekko faux pas. No, to jest jedyny nałóg, który jest częścią dosłownie mojego życia. Mógłbym spokojnie ten... Nie pić alkoholu? Mógłbym. Ty, mam tutaj ten, otwieracz do piwa. <laughs> No bo kamery nie mogę włączać. O kurwa, naleśnik. Ale ładny wyszedł, no. Dobra, trzy, dobra, tu się pierdolnąłem. To osiem wyszło, a powiedziałem pięć, siedem, albo więcej wyjdzie. Już nie chcę mi się robić tych naleśników. Dobra, zbliżamy się powoli do końca. Nawet się boję liczyć, kurwa, ilości tych naleśników. Twój poświęcony czas napawał mnie takim wstydem, że musiałem, że musiałem zrobić tego streamlapsa. To jest przedostatni naleśnik. Nice. Dobra, jak już widzę metę coraz bardziej, to mi się chce gotować. Bo zaraz będziemy robili farsz. I teraz wlewamy końcówkę. I od razu myjemy. Trzeba myć od razu, jak się ma energię. Jak przetkałem ten, dosłownie przetkałem te rury tutaj, to się dosłownie bardzo fajnie myje, bo woda od razu spływa. Jak się pracuje w gastro, to odpływ ze zmywaka jest tak istotny. Ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, ile to jest czasu i no, ja bardzo szanuję panie, które zawsze zmywają. Dwie flaszki mi, e, mi dała, o kurwa. Mówiłem, że jednego spierdolę naleśnika i jedyny spierdolony naleśnik to jest ten. To jest jedyny spierdolony naleśnik. Także nie, nie jest źle. A naleśników mamy, kurwa. Półtorej godziny gotuję naleśniki. Dobra. Naleśniki zrobione. Myślę, że zrobimy beszamel, masełko, ale beszamel zrobimy na tej patelni. Lekko je podgrzeję, także... Dobra, mleko jeszcze trzeba wyciągnąć. Kurwa, ale ty stary jesteś. No stary. Dobra, spierdolę to teraz koncertowo, ten beszamel. Beszamel zrobimy tutaj ogólnie. Nie będę go robił ten. Jest za wysoka temperatura masła. Dobra, gałkę tak, mleko.
Mąka. W złej kolejności to zrobiłem, wiem. Powinien być masło i mąka. Teraz sobie pomyślałem, że w złej kolejności. Ale tak też się da, bo masło jest, masło jest bardzo gorące. Masło ogólnie powinno się, z tego co pamiętam, no to jakieś trzy minuty smażyć razem z tą mąką. Ale jak tutaj go roz, je rozprowadzimy, to będzie ok. No, będzie ok. O. No, zajebiście będzie. Na mniejszy ogień. Będzie bezpieczniej po prostu. Żeby nie było grudek, ja powinienem mieć, kurwa, coś. Whiskera powinienem mieć. Dobra. Spierdoliłem to koncertowo. Chociaż nie, nie będzie źle. Uratuję to. Dobra, grudki są jeszcze. O kurwa! Tyle mam wody. O ja pierdolę. Zatkałem tą, wrzuciłem e, miskę i miska zatka... Ja pierdolę, gdybym się nie... Ja jebie. Bym zalał mieszkanie. A mówiłem ostatnio, a mówiłem przed momentem, że jestem dumny z odpływów. Naleśniki <laughs> bajerz mi zalałem mieszkanie. Dobra, więcej wody, większy ogień, niech napierdala fizyka. Soli. Jedna łyżeczka, druga łyżeczka, dwa i pół. Pierwszy na razie nie będę dodawał, bo będziemy ogólnie mięso. Kupiłem też te takie papryczki. Takie papryczki kupiłem, e, chili. I one ogólnie mają... To jest zajebiste, jak się potrafi korzystać z rzeczy, to nawet ten, e, ten kwas, który tutaj jest, ta zalewa, ją można zajebiście wykorzystać do rzeczy. No. A jeszcze mam ten koncentrat pomidorowy sprzed miesiąca. Trzeba to rozprowadzić. Ja pierdolę, nie chce mi się tego mieszać. Dobra, ale grudek nie będzie. Strasznie dużo tego wyszło. Ogólnie mam bardzo dużo jedzenia. Dobra, ale ta gałka muszkatołowa fajnie pachnie. No, dobra, to po prostu to wrzucimy. Wiecie, co jest zajebiste? Że w tym momencie ja umyłem sobie patelnię. Mam czystą patelnię i będzie na niej można już smażyć mięso. Nie, najpierw szalotki. Ogólnie tych naleśników to wyszło tyle. Nie chce mi się tego liczyć, ale popatrzcie, ile to jest. To ma trzy, trzy, cztery kilo. Serio. Ja kurwa będę musiał zamrażać naleśniki. Dobra, kroimy szalotkę. Kurwa! Taką szalotkę mi dali. No kurwa. I to jest jako jedna szalotka? To jest jakiś żart. Dobra, rozcinamy na górze. Tniemy. Obieramy, jest jedna obrana. Tak trochę jak czosnek. Obieranie szalotki w takim, taki sposób jak czosnek jest bardzo spoko. Kurwa, będę płakał. Trzecia. Dobra, pięć szalotek wystarczy, bez przesady. Nie chcę mi się tego obierać. Dobra, na pół.
Bardzo interesujący content w tym momencie. No, zaczynam coraz bardziej się opierdalać. No, jestem zmęczony. No już ten wiek chyba. Dobra, tej szalotki powinno wystarczyć. Niech ona się lekko najpierw przyrumieni. Bez oleju. Paprykę od razu potnę. Muszę nóż naostrzyć przed następnym tym streamem. Zrobimy ją taką kosteczkę. Lekko przyprażona cebula. Teraz oliwa. I szatkujemy dalej te papryczki. Mniejszy ogień. Nie chce mi się ciąć tej papryki kolejnej. Szalotka i teraz mięso. Kurwa, Warszawa. Dobra, wrzuciłem tutaj mięso wieprzowe. Nie będę dolewał żadnego tłuszczu, bo samo mięso wieprzowe jest tłuste. Kurwa, wieprzowina. No, wieprzowina nie pachnie ładnie, jak się, jak się smaży. Naleśniki ogólnie, no to myślę, że jest mega fajny motyw do y, tworzenia dań. Mają bardzo dużo zastosowań. Lasagna, jako podkłady do lasagne, ogólnie jako makaron, jako pita. No, ten beszamel spróbujemy. Za mało słony. Ale tylko za mało słony. Ogólnie no to ta jedna, jedno opakowanie tej gałki dało rzeczywiście smak, że ją czuć. Byłoby bardziej czuć przy dwóch, ale jedna była ok. No, tylko za, za mało słony jest. Dobra, i tutaj ta końcówka tych, tych. Uuu. Dobrze, że mam tępy nóż. O ja jebie, jak ja się cieszę, że mam tępy nóż. Bo nawet paznokcia mi nie poszły za bardzo. Pierdolę, nie ostrzę tego noża. Gotowanie z takim nożem jest bezpieczniejsze. O, mięso się robi teraz spoko. Nie wiem, czy tutaj czegoś... A, oregano będę dodawał na pewno. A, i pikantną przyprawę do grilla też wziąłem. No, niech ona się fajnie przypiecze. Co myślicie, żeby, żeby tak lekko spiec ten ten? O, no ja bym go w ogóle to tak chwilę jeszcze nie dotykał. Tak teraz przemieszam, żeby były te takie, wiecie, takie lekko przypieczone kawałki, e, kawałki mięsa, no, żeby tak fajnie chrupały. Który papieros, która paczka jest droższa, która tańsza? Te fajki kosztują szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, te, te dłuższe, setki, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, te krótsze kosztują dwadzieścia złotych pięćdziesiąt groszy. Jest trzy pięćdziesiąt różnicy na tych paczkach. trzy pięćdziesiąt i ta jest o trzy pięćdziesiąt, ta większa jest trzy pięćdziesiąt tańsza, stary. O, fajnie się podpieka, dobra. No będę co jakiś czas ten po prostu przerzucał, żeby się z kilku stron tak wysmażyły fajnie. Zajebiste będzie. Bardzo się cieszę, że wziąłem szalotkę, a nie cebulę. Doda do takiej fajnej słodkości taką... Kurwa, to się robi takie lekko kebabowe nawet mięso. Pamiętam, jak orężada kosztowała tysiąc pięćset złotych. Za dzieciaka się chodziło do sklepu, się brało orężadę, się wypijało na hejnał. No i kto później naj-, najdłużej i najgłośniej beknie. Ja pamiętam, w którym miejscu kupowałem taką orężadę za sto, za tysiąc pięćset złotych. Pamiętam, jak wyglądała butelka. Butelka miała takiego narysowanego surfera na sobie, no. Stare osoby będą czaiły.
Dobra, podpieczone wystarczająco fajnie. Chociaż ja bym dał jeszcze chwilę. I były te takie soczki w tym sklepikach szkolnych, które dosłownie miałeś woreczek, worek z sokiem. Po prostu tam się wsadzało ten słomkę, się przebijało ten worek i tak się piło. No, to kosztowało też jakieś dwa i pół tysiąca, no bo to w szkole jest to drożej. Kurwa, ja uwielbiam lata dziewięćdziesiąte mimo wszystko. Dobra, pasata. Całą pasatę wjebiemy. Wiecie, co trzeba zrobić z pasatą ogólnie? Napełnić ją wodą. Nie, no to będzie zajebiste. Takie żarcie nie może źle wyjść. Możesz dodawać inne te. Ogólnie są osoby, które dodają cynamon do mięsa mielonego. Ja za tym nie przepadam, to nie jest mój smak, ale z drugiej mańki trochę to czaję. Bo to nie jest oczywiste, ale na pewno nie jest słabe. I może komuś naprawdę smakować. Polecam, bo to jest coś e, nieoczywistego, opowiedzmy, a smakuje dość ciekawie i to może, może być kogoś smak. I nawet o tym, o tym nie wiecie, że do mięsa mielonego szczypta cynamonu naprawdę fajnie wchodzi. Fajnie by było taką paprykę zgrillować na patelni, żeby ona nabrała takiego... No ale to zrobiliśmy z mięsem, także będzie okej. Nienawidzę, jak mi się kurwa coś wylewa. No chodź. Jaki ty jesteś uroczy. Czyścimy to i to ogólnie to teraz chillujemy. Ty, ja może powinienem tak dupką trząść. To wtedy będę, będę bardziej rozpoznawalny. A, dos- dostać beszamel chciałem. Widelec, albo nie. Mam tutaj jakiś brudny nóż. Skoro już jest brudny, to po chuj używać czegoś innego. Przepraszam, po co? Boże, czemu ja tak bluźnię? Przepraszam, mamo. Kurde. To będzie naprawdę spoko. No, no wyszło, no. Wiem, że wyszło. Nie ma innej opcji, żeby to nie wyszło. Czyli powiedzmy tak, mam dwadzieścia kilka naleśników, całą wielką, dużą patelnię e, farszu. Co mi zostało? Grana Padano, a grana Padano kosztowało piętnaście złotych. To ja od razu w tym momencie robię taką kalkulację, że sześć dych, dwadzieścia pięć naleśników i farsz. Może to nie jest, nie wiem, na, na francuskie podniebienie. Ja wiem, że to będzie smaczne, no będzie smaczne. Nie no fajnie, o nie no to wygląda zajebiście, to będzie takie dobre. Oj, ale pryska. Mam ujebaną kuchenkę. Długo to gotowanie zajmuje. Ale to się musi zredukować ładnie. No i co, no i wstawimy to do, do naczynia żar- żaroodpornego. Ty, gdzie ja mam naczynie żaroodporne? Ty, ja nie mam naczynia żaroodpornego. A to zrobimy inaczej. Jak ja to zrobię? W tamtym może kurwa w papierze? Bo mam to. Tylko że w tym robiłem lód, który później e, ten lód dźgałem nożem i tutaj są kropki. Znaczy te dziury. Albo naleśnik. Kurwa, tak to zrobimy. To będzie taka kurde babka lazaniowa. Mam dużo naleśników, to mogę. I tutaj w tym momencie by można było dać beszamelu. Tak, beszamel damy na początek. Będzie ta lasagna. Miała być lasagna, to będzie lasagna. Beszamel. Dobra, te dziury zatkałem tym e, naleśnikiem, powiedzmy. Beszamel.
Więcej, mamy bardzo dużo tego beszamelu. Dobra, będziemy cieli teraz te papryczki. Ten stream trwa już trzy godziny, czyli gotuję jakieś, myślę, dwie i pół. Ja to sobie tutaj dodamy trochę tych papryczek. Ej, gotowanie to jest zabawa i przyjemność. Panowie. Dobra, pięć szalotek wystarczy, bez przesady. Nie chcę mi się tego obierać. Dobra, ja miałem pociachać te, te, te papryczki delikatnie. Tutaj redukujemy ten sos, żeby nie ciekł za bardzo. I danie będzie gotowe zaraz. To nie jest tak, że ten, że zmarnowaliście swój czas. Tu absolutnie marnowania czasu nie było. Ja w tym czasie zmontowałem film. Stary, ale ja zrobiłem jedzenie na cztery dni. Serio, myślę, że to wszystko, co w tym momencie robię, kosztuje jakieś sześćdziesiąt złotych. Kurwa, no to jest zajebiste. Jest mega pomidorowe. Coś się jednęło w streamie, co? Kamera mi padła. Dobra, no i jestem. Kurde, no ej, dało się rozwiązać problem, dało się rozwiązać problem. Nie zrobiłem niczego więcej, zredukowałem, zredukowałem ten sos. Tutaj są naleśniki już z beszamelem. Wrzucamy e, papryczki, tak w miarę równomiernie. I teraz lecimy z pierwszą warstwą mięsa. No i wrzucamy teraz pierwszą warstwę. Dobra, pierwsza warstwa mięsa. Lecimy z kolejnymi naleśnikami. Znowu beszamel. Kurwa, gorące. Ja pierdolę. Beszamel. Już teraz bez chili, bo mi się nie chce kroić. Lecimy dalej. Mięsko, sosik. Ogólnie tutaj to już dam, że grana padano. Grana padano jest spoko do używania, bo ono jest bardzo intensywne. Cena jest, no, piętnaście ziko taka ta, ten kosztuje, ale serio nie potrzeba dużo tego sera, po prostu. Teraz sobie zetrzymy na tą warstwę. Takiej fajnej słoności dodam w połączeniu z tymi, z tą passatą, która naprawdę bardzo fajna, słodka wysz, e, wyszła. Teraz dwa naleśniki. Z tych dwudziestu pięciu użyłem sześciu naleśników. Dobra, damy tego beszamelu. Dobra. I teraz więcej grana padano. O kurwa. Ja ogólnie pomyślałem o tym, że ja to jeszcze zamknę w ten sposób. No i co? No i mamy lasagne w foremce do, do ciasta. No i jeśli chodzi o, o streama z gotowania, no to myślę, że to jest na tyle. Za wszystko, czyli to, to co mam tutaj, sześć naleśników, farsz, jeszcze mam kurwa tyle naleśników. E, tyle beszamelu, sześć jaj mi zostało, zapłaciłem e, sześć dych. I to jest jedzenie na, na cztery dni. Także no, gotowanie w domu się opłaca. Ale żeby się nauczyć, żeby robić dobre jedzenie, to trzeba się nauczyć. A od kogo ma się się nauczyć, jak nie ode mnie? Tak koniec końców, biorąc pod uwagę cenę, a wiem, że to będzie smaczne, bo każdy, każdy składnik jest, jest smaczny. No to co, no. Gotujcie, gotujcie takie, gotujcie naleśniki. Przez trzy godziny.